Siema, siema, witam was bardzo serdecznie z tej strony SoWaNoS, no i dzisiaj sobie zagramy, widzowie, Wieśka, Krew i Wino. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, suba z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco, wbijajcie na Discorda, link w opisie. Zostawcie komentarz dla zasięgu o treści wampiry, to przypnę wam serduszko, no bo jak zostawiacie ten komentarz, to YouTube y, mówi, o, ma komentarze, więc trzeba go trochę popromować, nie? Wiecie, o co chodzi, więc y, róbcie co trzeba.
Damien może być w niebezpieczeństwie.
Albo martwy.
Tak myślisz? Sprawiał wrażenie zaprawionego w boju.
Z ludźmi, nie z potworami.
Dobra, to bie biegniemy do Damiena.
Patrz, tam. Zajmijmy się nim, zanim znów zabije.
Myślałem, że wampiry niższe was nie słuchają.
Co do zasady nie.
To jak Dettlaff poszczuł je na miasto?
Mówiłem ci, on jest wyjątkowy. Umie je naginać do swojej woli.
O kurwa.
Kontrolować samą myślą. Dopóki sam nie postanowi odstąpić albo nie zginie, nie zaprzestaną ataków.
To nieźle. O, dziewczynka. Bruksa! O ty szmato! O ty szmato! Chodź tu, dziwko.
Ale jesteś paskudny.
Gdzie ta dziwka? Tam jest ta dziwka. Co ona mi robi? Chodź tu, dziwko. Pół, pół, pół. Jebu tu! I po Bruksie Regisowi coś się chyba stało, czy nie? Weźmiemy sobie i te maski z Bruksy i lecimy. Regis. Chodź, Regis, idziemy.
Geralt, to nie jest dobry moment na rozmowy.
Ona zbagowała Regisa chyba. Tak, chyba Regisa zbagowała.
Geralt, może jednak zawrócisz.
Dobra, zawrócę. Regis! No to widzowie, widzimy się w tym miejscu za chwilę, bo Regis się ni- niestety zbagował. Dobra, widzowie, jesteśmy z powrotem, Bruksa załatwiona. I teraz Regis się normalnie nie zbagował.
Co za rzeź.
Potwór wciąż tu jest.
Feder, dobra, Federka trzeba zajebać. Dobra, zajebany Feder.
Pora się rozejrzeć. Pancerz nic mu nie pomógł. Pazury przecięły metal jak kartkę papieru.
No, niestety.
Musimy się pośpieszyć. Każda chwila zwłoki to...
Nie utrzymali szyku. Uciekali.
Czuję krew Damiena. Został raniony.
Chodźmy.
To idziemy za śladami krwi, szukając Damiena.
Uliczna barykada.
Bez sensu. Dla wampira to żadna przeszkoda.
Nie wiedzieli, nie zdążyłem ich przygotować.
Alpa jakaś, to jest, to jest wyższa Bruxa, czy...
A, jesteś paskudny.
Jest jeszcze Bruxa kolejna. Dobra, le, le, leży Alpa i leży Bruxa, widzowie. Czyli taką Bruxę bym sobie podniósł jeszcze. O, dobra. Więc możemy iść dalej. Znowu... Znowu nietoperze nas zaatakują.
Muszą być tam, w banku. Zabarykadowali się.
Dobra, Federa trzeba zajebać. Feder zajebany.
Nie mogą zobaczyć, że jestem wampirem.
Konik pali się.
Zabiłeś go? W pojedynkę? Ten skurwysyn wytłukł połowę mojego oddziału.
Widzę, że mało brakowało, a dopadłby też ciebie.
Musisz się wycofać. Natychmiast.
Mam obowiązki wobec tego miasta.
Nie pomożesz mu, prowadząc żołnierzy na rzeź. Damien, pamiętasz naszą rozmowę w pałacu? Powtarzam, nie macie żadnych szans.
No, wszyscy przestraszyli. Boją się.
Oddział! Opatrzyć rannych i przygotować się do wymarszu.
Mądra decyzja. I jeszcze jedno. W walce z wampirami używajcie wyłącznie srebra. Każ alchemikom wyprodukować jak najwięcej oleju przeciw wampirom. Nakładajcie go na miecze. Uważajcie szczególnie na Alpy i Bruksy. To te o sylwetkach kobiet. Potrafią znikać. W walce z nimi sprawdzają się petardy z opiłkami srebra.
Dzięki, Wiedźminie. Mam nadzieję, że jesteś wart pieniędzy, jakie obiecała ci księżna. I że przyniesiesz łeb tego drania, który za to odpowiada, nabity na hak.
Hmm. Mam inny plan. Możesz mi zaufać.
Możesz mi zaufać. Rozwiążę wasze problemy.
Niby jak?
Na razie musi wystarczyć ci tyle, że potrzebuję Syanny.
Przecież znasz decyzję księżnej. Syanna ma oczekiwać na proces. W zamknięciu.
Znamy decyzję, ale się z nią nie zgadzamy.
Wy macie taki luksus. Ja nie. Przysiągłem wierność jej miłości.
Ludzie giną z powodu jednej osoby.
Ludzie giną z powodu jednej osoby.
Jeśli księżna się dowie, że wam pomogłem, sam pójdę pod gilotynę.
Z pewnością. A my tuż po tobie. Mimo to zaryzykujemy. Obawiam się, że marnujemy tu czas, Geralt. Chodź.
Zaczekajcie. Kiedy... Kiedy ostatni raz widziałem Syannę, jej miłość prowadziła ją do pałacowego pokoju dziecięcego.
Pokoju dziecięcego? Jesteś tego pewien?
Przestań. Służę na dworze od lat, znam tam każdy kąt. Więc tak, jestem pewien do ciężkiej cholery.
To co, księżna zamknęła ją w domku dla lalek?
Szczerze, nie mam pojęcia. Ale powiedziałem ci wszystko, co widziałem. A co ty z tym zrobisz? To już nie moja sprawa.
Rozumiem. Sprawdzę to. A ty wracaj do garnizonu. Najlepiej po moich śladach. To przetarty szlak.
I dziękujemy. Bardzo nam pomogłeś.
Pomogłem Beauclair. A przynajmniej taką mam nadzieję.
Ma, ma taką nadzieję. Widzimy się na miejscu. Chodźmy po, prosto do pokoju dziecięcego.
Chodźmy, Regis.
Nie mam nic innego do zrobienia.
To tu. Pokój dziecięcy jest za tymi drzwiami.
O kurwa!
Co za smród.
Feder, na hita go zajebałeś, dzięki mordo. O, strażnik leży.
Miał pilnować wejścia do pokoju dziecięcego. Pewnie na osobisty rozkaz Anny Henrietty.
No. Czyli, że prawdopodobnie tu może być Syanna.
Zamknięty. Oczywiście. Regis, nie chce mi się szarpać z tymi drzwiami. Byłbyś łaskaw?
Przyszedł przez ścianę. Tak, właśnie, Regis. Regis, jesteś tam? Regis. O. Dzięki, Regis.
Dzięki.
Polecam się.
No jeszcze ukłonił się przed nami. Mm.
Hmm, cisza. Nikogo tu nie ma.
W takim razie chociaż się rozejrzyjmy.
No.
Może coś jest w środku?
Obóz.
Nie. Pusty.
A! Jak mówisz, żebyś się rozejrzeć, to ja rozejrzę się. Ale ile i temasków będzie na sel? Hajsiwo, będzie, będzie hajs.
Ołowiany rycerzyk.
Konik na biegunach. Nosi ślady częstego użytkowania.
O, kluczyk schowany za ramą.
O, dobra. Wezmę kluczyk.
Drewniana kaczka. Ktoś jej urwał skrzydełka.
Lustro. Ach, jak ja ich nie lubię.
Ładna melodia.
Rzeczywiście ładna. Szkoda, że mechanizm jest uszkodzony.
Miniaturowa zastawa. I pluszaki.
Mm.
Hm, słodkie. Pod dywanem nic.
A co miałoby być? Poza kurzem zamiecionym przez leniwą pokojówkę.
<laughs> I będzie nam dogryzał, nie? Ale zanim tamto, to sprawdzę. Pamiętnik.
A to co? Jakiś notatnik. Własność Izabeli de Roquefort, nadwornej guwernantki. To zapiski opiekunki Sianny i Anny Henrietty z czasów, kiedy były małymi dziewczynkami.
Uuu.
Nie wiem, jak to nam może pomóc, ale przekartkować nie zaszkodzi.
Sianna dała mi dziś laurkę.
Urocze.
Przedstawia bezgłowych, zakrwawionych ludzi.
Albo i nie.
Spytałam, czemu to narysowała. Księżniczka odpowiedziała, że to scena z koszmarów, które nawiedzają ją, odkąd tylko pamięta. Faktycznie Sianna noc w noc budzi się z krzykiem, chyba że śpi w jednym łóżku z Anariettą. Podobno dziewczynki dotknięte klątwą czarnego słońca miały okropne sny, takie, które mogą doprowadzić do szaleństwa.
Dziewczynki dziś się pokłóciły. Niestety muszę odnotować, że nie zachowały się, jak przystało damom. Doszło do rękoczynów.
Mm.
Pierwsza uderzyła siostrę Anna Henrietta. Siana nie pozostała jej dłużna. Nim zdołała mnie rozdzielić, mała Anarietta straciła dwa mleczaki. Natychmiast pobiegła na skargę do rodziców. Jego książęca mość nie dał wiary mojej relacji i cała wina została przypisana Sianie. Dziewczynka została przykładnie ukarana.
O!
Anarietta próbowała potem załagodzić sytuację, ale książę i księżna byli nieugięci.
No tak. Jak ktoś już się dorobi reputacji czarnej owcy, ciężko to z siebie zrzucić.
Mm. I to akurat prawda jest. Niestety.
Dziś po raz pierwszy towarzyszyłam dziewczynkom w krainie tysiąca baśni. Spędziłyśmy tam pół dnia. Wpierw bawiłyśmy się z Calineczką, a potem z Rumcajsem. Był niezwykle szarmancki jak na rozbójnika.
Zaczynam podejrzewać, że Izabela de Roquefort pisała swój dziennik pod wpływem jakichś potężnych substancji halucynogennych. Może cannabis ruderalis albo...
Ciii, nie przerywaj. Chylę czoła przed osiągnięciem mistrza Artoriusa Vigo. Dowiódł, że w magicznych arkanach nie ma sobie równych.
Czekaj, czekaj. Artorius był nadwornym czarodziejem, specjalistą od iluzji, a to oznacza?
Regis, ostatni raz proszę. Nie przerywaj, bo pójdziesz do kąta.
Nie przyszły. <laughs>
Dziewczynki powiedziały, że jeśli miałabym ochotę wybrać się tam sama, wystarczy otworzyć książkę Kraina Tysiąca Baśni i powiedzieć na głos słowa zaklęcia Expecto Ludum.
Expecto ludum.
Książka, która jest kluczem do iluzji. No proszę. Zaczyna się robić interesująco.
No, zaczyna się.
Sianę badali dziś czarodzieje przysłani przez kapitułę. Nie wiem, do jakich wniosków doszli, ale jego książęca mość jest wyraźnie zmartwiony.
Pewnie to wtedy zdiagnozowano u niej syndrom czarnego słońca.
Albo przypięto jej łatkę, czytam dalej. Spytałam księcia, co teraz czeka księżniczkę. Nie odpowiedział.
O kurwa.
Uczyłam dziś dziewczynki języka nilfgaardzkiego. Siana bardzo się przykładała, mimo że z trudem zapamiętuje nowe słówka. Księżniczka Anarietta wykazuje większy talent, ale i skłonność do psot. Kiedy myślała, że jej nie słyszę, powiedziała pod moim adresem Blöde Höll.
O!
Śmiały się z Sianą w niebogłosy. Hmm, blöde to cholerny, pieprzony, a hell?
W dźwięcznym języku naszych południowych sąsiadów słowo to określa miejsce, gdzie plecy tracą swoją szlachetną nazwę.
O kurwa. Czyli Siana od dziecka... Ona nie była te, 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 ta jakby agresywna i te inne. Wszystko Anna Henrietta robiła i to wszystko zostało rzucane, że to robiła Siana. O kurwa.
Hmm. Wiem, że to brzmi nieprawdopodobnie, ale... Może Anna Henrietta uwięziła Sianę w tej iluzji.
Może tam byłaby bezpieczna i odizolowana. Przekonajmy się.
No to przekonamy się.
No i gdzie ta książka?
A ta książka, no to ta książeczka jest tutaj. Otworzyłem wcześniej to.
Hmm, to chyba to. Zobaczmy.
Słowa musi wypowiedzieć.
Expecto ludum.
To ludu. O kurwa. Czy my właśnie trafiliśmy do książki z bajkami, widzowie?
Regis? Regis!
Nie ma Regisa.
Kraina tysiąca baśni. Niesamowite. Hmm. Zobaczmy, dokąd prowadzi ta droga.
Dobra, widzowie. Ale to w tym odcineczku byłoby na tyle. Dzięki za to, że byliście. Gra z wami SoWaNoS sześć sześć i kocham was, wiecie o tym, nie?